Słuchaj, Tośku, kolego, bo tak ci mogę powiedzieć. Jestem usatysfakcjonowany, ponieważ ten cel, którego w zasadzie nigdy w życiu nie zakładałem, a osiągnąłem. A nie zakładałem takiego celu, bo jak wiesz, moim celem było y, inne sprawy bardziej przyziemne. A jednak y, troszeczkę się wzniosłem od tej szarej rzeczywistości i to mnie bardzo, powiem, nobilituje. A y, z drugiej strony fakt, że ludzie chcą tego, co ja robię, chcą tego, to czytać, chcą niejako to y, może nawet kultywować, to bardzo mnie satysfakcjonuje. W takiej formie, ale zyskała ona bardzo, y, że tak powiem, poklas, dobry, może nie poklas, tylko przyjęcie, odbiór, odbiór, a bardzo świetny odbiór. Nie, tego, nie dlatego, że ja pięknie piszę, nie dlatego, że być może pięknie stylizuję słowa, ale myślę, że to z racji rangi problemu, jaki podjąłem, ta publikacja znalazła się w bibliotekach wiodących uniwersytetów światowych, w Bibliotece Kongresu Stanów Zjednoczonych. I to jest dla mnie bardzo wielki zaszczyt, dla nas wszystkich tutaj, dla wszystkich tych, którzy pomagali mi również tworzyć tą publikację. Wszystko zac- zaczęło się od Kazimierskiego Stowarzyszenia Inicjatyw Lokalnych. To oczywiście burmistrz Bodzioch inspirował, dał nawet pewną, pewną, pewną sumę pieniążków na to. I myśmy wydawali y, taką lokalną gazetkę. Bardzo to krótko trwało. I ja do tej gazetki pisałem takie y, cykliczne artykuły historyczne o, y, wiążące się z konkretnymi miesiącami tej wydania, wydania tej gazetki. A potem pojawił się pan Tracz w Plechowie i, i, i korzystając z mojej wiedzy, z, mojej, z wiedzy mojego kuzyna Witolda Nowaka, który jest tam sołtysem w Plechowie, poniekąd szukaliśmy mebli, szukaliśmy nawet starych desek ze dworu po wsi. I wtedy powstała taka myśl, trzeba to utrwalić, bo to umyka. Ludzie starzy umierają, młodzi się w zasadzie tym nie interesują. I wtedy powstała ta pierwsza broszurka Małe Ojczyzny Plechów, która, która no oczywiście spełniła swoje zadanie. I następnie wydałem już, yy, mając zgodę rodziny yy, majora Henryka Dobrzańskiego-Hubala na wydanie pamiętników, wydałem publikację dość już obszerniejszą. Yy, I ta książka również znalazła bardzo duży poklask, a jak już powiedziałem na forum, był to kij w mrowisko, ponieważ naukowcy, uniwersytet, naukowcy, wykładowcy profesor, uniwersytetów y, krakowskich i historycy I P N-u y, napisali poważną publikację naukową Historia majątku ziemskiego Plechów i tam kilku, kilkukrotnie powołują się na moje skromne wypowiedzi.
I teraz powiedz mi jedną rzecz. Otworzyłem tę książkę w jednym miejscu, w drugim, w trzecim. Opisy są tragiczne, w tym sensie, że opisują wydarzenia.
Rzeczywiste.
Jak sobie radzisz z tym psychicznie?
Bardzo ciężko sobie z tym radzę, bo tutaj mi zwróciła uwagę, znaczy nie zwróciła uwagę, tylko podzieliła się ze mną spostrzeżeniem pewna czytelniczka, że ona też się wzrusza tak jak ja.
Znaczy, ja ci powiem szczerze, ja bym nie napisał tej książki.
Ja <clears throat> chwilami po prostu <clears throat> no nie mogę, bo sytuacje są zbyt drastyczne, a ja jestem człowiekiem miękkim, ale no nie da się tego rozwodnić, nie da się, bo jakby się to, że tak powiem, rozwodniło, ubrało w jakieś słówka mniej łagodne, mniej, mniej dra, dra, drastyczne, bardziej łagodne, no to, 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 to obraz tragizmu zniknie.
Nie odda tragizmu tej...
Więc naprawdę, Panie Tadeuszu, ja bardzo dziękuję, że Pan w tej publikacji zawarł materiał, to jest efekt pańskiej pracy, zbierania, bardzo mozolnego zbierania dokumentacji, przeprowadzenia wywiadów z mieszkańcami, bo to jest ta pamięć, która jest dla nas szczególnie cenna.
Piszesz, słuchasz tych ludzi i potem trzeba wrócić do domu i normalnie funkcjonować. Śpisz normalnie po takich wspomnieniach?
Czasem jak z wieczora staram się nie myśleć, bo jak się zacznę myśleć, to koniec ze snem. Koniec ze snem, bo widzę tych ludzi. Bo widzisz, ja pierwszą tą moją publikację, pierwsze wydanie tej książeczki na temat Żydów zatytułowane Dodatek do kwestii martyrologii i tak dalej narodu żydowskiego, napisałem tak, powiem, powiem z marszu, bo była taka potrzeba, bo ci ludzie, o których zebrałem wywiady, odchodzili i to nie, żeby był ślad, żeby póki jeszcze oni żyją.
Mhm. I chciałeś, żeby był ślad.
Ale potem, pisząc drugie wydanie, zbierając dodatkowy materiał, ja natrafiłem na stronę Museum Memory of Holocaust Washington, bo pani, Bar- pani Grabowska powiedziała mi, że tego się nie tłumaczy na polski i tak też to usiłuję.
Mhm. Mhm.
I tam są fotografie, są fotografie ludzi, którzy zginęli w Słonowicach. Wyobrażasz sobie, jakie są życiorysy ludzi. Yy, kuzynka tej...
Znaczy, wiesz, zobaczyć na zdjęciu kogoś, o kim słyszałeś opowieść, to jest straszne wrażenie.
To jest co innego. I, i to, to drugie wydanie już poniekąd te, te życiorysy czasem bardzo krótkie. Kuzynka naszej tutaj, naszego gościa, yy, naszej gość, naszego gościa, yy, pani Judy, czternaście lat, została zamęczona w Płaszowie. Została zamęczona, została zamęczona w Płaszowie dziecko czternastoletnie.
To jest okrutne. Morderstwo na dzieciach.
Pracowała, mimo że pracowała w fabryce Schindlera, ale to nie, nie dziecko czternastoletnie. I to, i to, to dociera, to nie da się, nie da się. No nie wiem, jaki człowiek musiałby być twardy, żeby, żeby to nie dotarło do twojej świadomości, do twojego umysłu i do serca przede wszystkim. Także yy, no mam z tym problemy.
Wyobraź sobie, nawet już nie, nie morderstwa, taką sytuację w Koszycach. Ciocia moja, która jeszcze żyje we Wrocławiu, dwudziestego szóstego roku, to widziała na własne oczy. Kto nie wyszedł z domu na czas deportacji na rynek, został w domu zastrzelony. Młoda mężatka, która w, tym, w tej nocy urodziła dziecko, leżała w połogu.
Nie mów dalej, wszystko wiemy. Tadeusz, dziękuję Ci za tę książkę.
To nie można, żeby jej nie zastrzelono w domu, to wyniesiono ją na rynek z łóżkiem. I pojechała, pojechała do Słomnik na łąkę na zatracenie, jak, jak zresztą wszyscy inni.
Ja Ci powiem jedną rzecz. Dziękuję Ci za tę książkę, co napisałeś. Nie wiem, czy wiesz, ale jesteś kimś bardzo ważnym dla tego regionu. Może Ci tego nikt nie mówił, a może Ci wszyscy to mówią, ale robisz bardzo piękne rzeczy. Trzymam za Ciebie kciuki. Mam nadzieję, że będzie okazja spotkać się przy następnej jakiejś Twoim dziele. Powodzenia.
A może...
Dziękuję Ci.
Dziękuję Ci serdecznie.
Chcemy bardzo serdecznie w imieniu nas wszystkich podziękować pani profesor za naprawdę przejmujące spotkanie. A panie Tadeuszu, panu dziękujemy też, ale nie...
Pani Małgorzato.
Ale jedno słowo, panie Tadeuszu. Panie Tadeuszu, trzymam kciuki, prowokuję i liczę na trzecie wydanie. Bo znam osoby w Kazimierzy Wielkiej, pan też, gdzie posiada dużo materiału. To jest właśnie wnuczka pana świętej pamięci.
To już zrobimy do spółki z panią Małgorzatą.
I trzecie wydanie, trzecie wydanie, panie Tadeuszu, niech się ukaże. Wszystkiego dobrego.
Nie mówię nie.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy Państwa. Tak, tak.